Siema ziomeczki, mam dla was dzisiaj wielkie info dotyczące zmian BlockstarPlanet, ale to takich potężnych zmian, bo ma być BlockstarPlanet w fazie drugiej i są już właśnie przecieki, co w tej fazie będzie nowego w BlockstarPlanet oraz jest taki tutaj już podejrzany prezent w Nexusie, gdzie pisze: witaj w fazie drugiej BlockstarPlanet, więc dzisiaj sobie ten prezent odbierzemy, zobaczymy, co z niego dostaniemy i pokażę wam właśnie przecieki odnośnie tej fazy drugiej. No jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Okej, to może sobie zaczniemy od tego prezentu. Ogólnie nie ma żadnych nowych wiadomości na poczcie dotyczące tego prezentu, bo ogólnie aktualizacje w BlockstarPlanet są przeważnie w środę albo w czwartek i wydaje mi się, że faza druga będzie już od środy. Zaraz wam w ogóle pokażę, co nowego będzie. Naprawdę, jak to zobaczyłem, to się ucieszyłem, że w końcu coś fajnego, coś fajnego, naprawdę. Więc dobra, odbieramy sobie ten prezent. No i ogólnie ten prezent, jak odbiorę, to dostanę właśnie punkt kontrolny parkouru. No i się zapytacie, ale badziewie, do czego to jest? No i to jest właśnie do parkurów, że jak przechodzicie parkour, to sobie możecie użyć ten punkt kontrolny, jeśli zginiecie. No i pewnie powiecie, ale mech prezent. Ja też tak pomyślałem, ale pomyślałem też o tym, że może być to do jakiegoś nowego trybu, do jakiejś nowej gry w BlockstarPlanet. No bo też wam pokażę jedną taką nową rzecz. Jak klikniecie w nowy świat i stwórz i dajecie pusty, to gdy dajecie dodatki do światów i macie właśnie ten kryształ, tylko to się nazywa punkt kontrolny. Czekajcie, gdzie to jest? O, punkt kontrolny parkouru. To macie tych punktów kontrolnych aż 10. Ostatnio było można użyć tylko dwa punkty kontrolne, więc może to coś oznaczać, że wprowadzają jakieś duże zmiany, nie wiem, jakiś tryb, gdzie będą właśnie potrzebne te punkty kontrolne. Na przykład Unknown wpadł na pomysł, że może być to tryb przetrwania, gdzie może być na przykład 10 poziomów. Jak przejdzie się jakiś poziom, to po tym poziomie może być punkt kontrolny i tak na przykład 10 poziomów. I na taki pomysł wpadł właśnie Unknown. Oczywiście on nie wie, czy coś takiego będzie, po prostu on tak symuluje, że być może coś takiego będzie albo coś podobnego. No nie wiadomo, ale teraz wam właśnie pokażę te ciekawe mega przecieki o fazie drugiej w BlockstarPlanet, więc ja już wam pokazuję. Znajduję się już na stronie App Store, gdzie są przecieki BlockstarPlanet. No i tak się prezentuje logo BlockstarPlanet na aplikacji w telefonie. No wygląda całkiem okej, całkiem okej. Jest w porządku, ładne tam kolorki fioletowe, ale to nie jest ważne. Najważniejsze mamy tutaj. Witaj w fazie drugiej, BlockstarPlanet oficjalnie wchodzi w fazę drugą, a my świętujemy tę chwilę 10 odlotowymi dniami, dwukropek. No i tutaj jest napisane, co będzie przez te 10 dni. Przez te 10 dni będzie podwójny exp za wszystko, nowe rodzaje przedmiotów w sklepach, wspaniałe aktualizacje mebli i codzienne sekretne kryształy w Nexusie. Lepsze dobieranie. Wykonaliśmy trochę zakulisowej pracy, by ułatwić ci wspólną zabawę z przyjaciółmi. Gdy będziecie grać w parkour, Przychodzić do Nexusa i typy, bo we wspólnej grze chodzi o to, by być razem. No i w tym lepszym dobieraniu chodzi o to, że jak gracie w jakiś parkour, gdzie jest powiedzmy 100 osób, to łatwiej jest się wam znaleźć ze znajomym, bo gdy wejdziecie w powiadomienie, że was znajomy wbił na dany parkour, to gdy klikniecie w to powiadomienie, to powinno was przenieść właśnie do waszego znajomego, to jest właśnie lepsze dobieranie. Tak samo w Nexusie, częściej się pojawiacie z znajomymi. Chodzi o osoby, które macie znajomych na BlockstarPlanet. Ogólnie już ta opcja została dodana od kilku dni. Zauważyłem to, że jak jestem w Nexusie, to częściej po prostu są moi znajomi, więc to akurat już jest dodane. Tutaj mamy też napisane, że będzie podwójny exp za wszystko przez 10 dni. Wydaje mi się, że wykorzystam to i będę grał w sekundówki. Pewnie jesteście ciekawi, kiedy zostanie to wszystko wprowadzone. Będzie to wprowadzone albo w środę, albo w czwartek. Wydaje mi się, że bardziej w środę, bo przecieki zawsze są 2 dni wcześniej. W sensie, gdy były sezony, to te przecieki pojawiały się 2 dni wcześniej, więc wydaje mi się, że raczej w środę, ale jak nie w środę, to w czwartek, więc tak to właśnie jest. Ja się cieszę, że w końcu BlockstarPlanet wzięło się za te zmiany, bo od 3 miesięcy to takie słabe aktualizacje były, jakieś kolekcje powtarzane, jakieś nudne, nudne rzeczy po prostu, nudne rzeczy, nuda była, totalna nuda, nic tutaj więcej dodawać nie trzeba. Ja się cieszę, że będzie podwójny exp za wszystko przez 10 dni, bo będę sobie mógł wbijać level, może powbijam sobie ten level, bo wiecie, ten podwójny exp będzie tylko na 10 dni, bo później tego podwójnego expa nie będzie przez długi czas, więc po prostu skorzystam z tego i powbijam trochę sobie levela. Zobaczymy, czy zaszaleję tak jak ostatnio, ale może aż tak bardzo nie. Mamy też tutaj nowe rodzaje przedmiotów w sklepach, czyli będą jakieś przedmioty dolne nowe. No fajne, fajne, że coś nowego będzie. Tutaj mamy jeszcze wspaniałe aktualizacje mebli. Ciekawi mnie, co to będzie. Zobaczymy w sumie już w środę, w czwartek. Tutaj nie będę spekulował, co to może być. No, na pewno jakieś meble, tak? Ale więcej to nie wiem. Ostatni podpunkt też jest niezły, bo będą codziennie jakieś sekretne kryształy w Nexusie. Jestem mega ciekawy, co to będą za kryształy. Czy będą jakieś fajne, może będą jakieś kryształy, co będą dawać diamenty. Zobaczymy to już w środę albo w czwartek. Ja jestem mega podjarany tymi zmianami, nie mogę się doczekać. I ten odcinek był mega chaotyczny, więc za to was przepraszam, ale mam lekcję w tle. No i chciałem to nagrać jak najszybciej, gdy się dowiedziałem, to od razu to zacząłem nagrywać, więc jak wam się taki odcinek spodobał, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!